Mam sąsiadów w miejscu, w którym mam swoje mieszkanie z myślą o starości. To mieszkanie socjalne, w którym mieszkają ludzie dość ubodzy. Do tego jeszcze adoptowali dziecko, które jest niepełnosprawne, bo tam ktoś w rodzinie nie dawał rady. Żyją dość skromnie, jak mówiłem, nie mają łazienki, nie mają toalety w swoim mieszkaniu. I widząc ich sytuację materialną, tylko chłopak pracuje, zapytałem któregoś dnia, czy nie chciałby zarobić sobie pieniędzy. Mam potrzebę, aby mi ktoś posprzątał piwnicę. Po poprzednikach, gdzie jest, są resztki drzewa, jakiś tam miał po węglu i inne niepotrzebne rzeczy. Wyraził zainteresowanie, pokazałem mu tą piwnicę, wręczyłem klucze, ustaliliśmy, co ma zrobić. Zapytałem go, czy może mi powiedzieć, ile to będzie kosztowało, czy się możemy dogadać teraz przed tą pracą na jakąś kwotę, która by go satysfakcjonowała. Powiedział, że wolałby po skończonej pracy. Przystałem na to. Fiodor dał mi klucze, obejrzałem tą piwnicę, mówię, super, pasuje. Ile panu płacę? Zastanawiał się i nie był w stanie dać mi odpowiedzi. Ja mówię, no to musi pan mi powiedzieć, jak pan wycenia swoją pracę. Nie był w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Pytam, a ile to zajęło panu czasu? Mówi, około godziny. Pomyślałem sobie, za godzinę pracy wyjąłem pieniądze, trzymam w ręku banknot pięćdziesięciozłotowy i pytam, czy to wystarczy? Popatrzył na mnie i mówi, spodziewałem się więcej. Pytam, ile? On mówi, stówę. Proszę bardzo, sto złotych dla pana. Zapłaciłem i temat zamknięty. Potem miałem jeszcze kilka spotkań. Wróciłem wieczorem do mieszkania. Przed drzwiami stał człowiek z torbą, który rozwozi pizzę po mieście. Nie mógł wejść do środka. Pytam, pod jaki numer? On pod czwórkę, a to moi sąsiedzi, zapraszam. Ci właśnie sąsiedzi. I ucieszyłem się, bo tego dnia mieli fajną kolację. To koresponduje ze słowami, które dzisiaj usłyszeliśmy w czytaniu z listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Kto nie chce pracować, niech też nie je. Paweł dotyka dość drażliwego tematu. Pokażę wam szerzej kontekst historyczny, geograficzny. Tesalonika to miasto w Grecji, gdzie jest bardzo ciepło, ludzie żyją w spowolnionym tempie.
Nie wiem, czy byliście w Grecji, ja miałem tę możliwość i zaobserwowałem Greków. Lubią siedzieć w cieniu, pić kawę, pić wino. Niewielu z nich pracuje. Przed kilku laty byliśmy świadkami wielkiego kryzysu, który dotknął ten kraj. Pomagali im różni ludzie, różne kraje. Groziło totalne bankructwo. I ten problem był już za czasów świętego Pawła. Nie chcieli pracować. I święty Paweł, widząc ten problem, zwrócił się do nich z listem i dwukrotnie mówi o tym, powołując się na siebie. Należy nas naśladować, bo nie wzbudzaliśmy u was niepokoju i nie jedliśmy za darmo chleba, ale pracowaliśmy w trudzie i zmęczeniu we dnie i w nocy, mówi Paweł. I chwilę dalej mówi, gdy byliśmy u was, daliśmy wam przykład, jak nas naśladować w kontekście pracy. Powołuje się na swoje doświadczenie, na doświadczenie innych apostołów, którzy pracowali. Głosili Słowo Boże, ale pracowali. I mówi na końcu, abyśmy pracując ze spokojem własny chleb jedli. W tym tygodniu odezwała się do mnie moja była pracownica i poprosiła mnie o pomoc. Po sześciu latach bycia w związku udzielałem jej ślubu. Jej mąż zostawił ją z małym dzieckiem. Poszedł do innej kobiety. Została sama, pracuje na pół etatu, nie wystarcza jej środków do życia, a on się odcina i nie chce wspierać finansowo. I mówi, niech mi ksiądz pomoże jakąś pracę znaleźć. Jakąkolwiek, bylem tylko nie zaniedbywała dziecka. Chodziłem, myślałem, mówię do niej, wiesz co? Mam taką potrzebę. Pracuję nad kolejną książką, którą chciałbym wydać niebawem. I mówię, nie mam czasu siedzieć i pisać, bo mam dużo zajęć, często nagrywam, jadąc samochodem, czy będąc na kijach. I pytam, czy mogłabyś to wklepywać i potem mi ten tekst w formie napisanej przesyłać. Ucieszyła się, mówi, pasuje mi to, będę pilnowała dziecka i mogę to robić. Mam swój kanał na YouTubie, gdzie nagrywam te kazania również. Mówię, nie mam czasu tego obrabiać, bym ci wysyłał, byś mi obrobiła, zrobiła grafikę i wrzuciła. Pasuje mi to.
Zobaczcie, kto chce, szuka sposobu, a kto nie chce, szuka powodu. Ona chciała pracować, ona chciała zarabiać, podobnie jak ten młody człowiek. To, co mnie niepokoi dzisiaj, patrząc na naszą polską rzeczywistość, to to, że wielu ludzi nie chce pracować. Ludzie nie chcą pracować. Dwa dni temu byłem na spotkaniu na wschodzie Polski i mój kolega, który ma dużą firmę transportową, jest pracodawcą, ma kilkaset tirów, trzysta ponad, kilkaset osób pracuje w tej firmie i pytam, jak ci się wiedzie w tej firmie? Mówi, wiesz co, daję radę, kredyty, leasingi. Jedyny problem, który mam, to ludzie. Ja mówię, co to znaczy ludzie? On nie ma ludzi, którzy by chcieli tymi autami jeździć. Jak Ukraińcy poszli na wojnę, moje auta stoją w Europie bez obsady. Dziwne, a mówi się, że nie ma pracy. Jest praca. Tylko nie wszyscy chcą pracować. Mam wielu ludzi, którzy prowadzą swoje biznesy i często ich słucham. I bolączką, ich bolączką jest to, że czasami ludzie naprawdę nie chcą podjąć pracy. Uważam, że są rodziny, którym trzeba pomóc. Jestem całym sercem za pomaganiem. Ale czasami pomaganie takie z automatu i wszystkim zwalnia ludzi z pracy. Znam przypadki, że kobiety mówią, a po co mi iść do pracy, mam czwórkę dzieci, dostanę dwa tysiące, ja mam pracować za dwa tysiące dwieście złotych w jakiejś firmie? Można i tak. Znam ludzi, którzy mają taki sposób na życie. Jako dyrektor Caritas widziałem bardzo różne rzeczy. Znam rodzinę, która ma trójkę niepełnosprawnych dzieci i ich praca polega na tym, że szukają organizacji, stowarzyszeń, instytucji pomocowych, z których otrzymują pieniądze. Robią eventy, wydarzenia, spotkania nad morzem, na stadionie żużlowym, zbiórki publiczne. Kiedy ich poznałem, byli w bardzo dramatycznej sytuacji. Mieszkali w małym mieszkanku, pełno pleśni, grzybów i trójka niepełnosprawnych dzieci. Pozyskaliśmy na nich ziemię z Agencji Rynku Rolnego. Zbudowaliśmy im dom. Kiedy poprosiłem tego faceta, czy nie mógłby tam pograbić, posprzątać, on był oburzony, że ja oczekuję od niego, że on będzie pracował. A kiedy dom otrzymali, to miał pretensje o dwie rzeczy. Wiecie o co? Że ten dom nie ma garażu i że jest bez kominka.
Czy to jest normalne? Czy ja jestem nienormalny? Nie chcę pracować, a ma roszczenia. A Paweł mówi, kto nie chce pracować, niech też i nie je. Prowokuję tym słowem, które dzisiaj do was kieruję, do refleksji nad waszym, nad twoim stosunkiem do pracy. Czy pracujesz? Jak pracujesz? Czy wypełniasz swoje obowiązki należycie? Zależy ci na twojej pracy? Czy może ją zmieniasz? Raz taka, raz taka, nie przywiązujesz się do tego? Czy traktujesz ją tylko jako środek zarobkowania, czy coś więcej? Czy ze spokojem jesz własny chleb? Czy może liczysz na pomoc innych, samemu się dyspensując pewnego zaangażowania? To trudny temat, ale Słowo Boże do czegoś zawsze prowokuje. Z reguły nie myślimy o tym na co dzień. Nikt z nas się nie zastanawia. Mało kto się spowiada, że był leniwy w pracy, że zawalał obowiązki, że się spóźniał do pracy, wychodził przed czasem, że brał coś z pracy, ołówek, gumkę, papier toaletowy, wiele innych rzeczy. To się wszystko mieści w temacie pracy. Pomyślcie przez moment, dzisiaj, jutro, kiedyś tam, jak podchodzicie do pracy. Ona jest darem Bożym. Jak człowiek się napracuje, to ma satysfakcję i te pieniądze cieszą, jakie uczciwie zarobisz. Kto nie chce pracować, niech też i nie je. Abyśmy pracując ze spokojem własny chleb jedli. Amen.